Ja? Kamera.
Do trupa nie strzelać już, boli.
Na dole są. Nie, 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 jeszcze nie dochodzą.
Nie żyjesz.
Nie strzelasz, nie żyjesz. Ja nie żyję.
To nie żyje. No, też miałem do ciebie. Mogliśmy oboje żyć. Gdzie? A, dobra! Kurwa, ale to
A, dostałem!
I co? Nie żyjesz.
Ja muszę zejść, dostałem. Dostałem. Kurwa. Znowu. Znowu. Nie chcę cię strzelać po głowie. Dobra. Swój! Do środka! Bijać! Bijać! Kurwa, no tu moi zginęli przed chwilą. Sorry. Idź do środka!
Szybko do środka i wygrywamy.
Myślałem, że to Wito wylazł. Jest! Koniec! Dobra.
Koniec!
Jak patrzę! Poległo wielu!
Strzelaliście do siebie też, tak? Dziękuję, strzela do siebie. Bo ja tu zabiłem. Dobrze, nie tylko my, bo my się postrzelaliśmy w poprzedniej grze. Się kupiliśmy.
Powiedziałem za szybko, że zginął.
Ej!
Ile mam FPS? Że stoję w budynku.
Jeszcze raz! Jeszcze raz! Na Janusza!
Ja mam mało.
Jak było?
Szara piechota odbiła wypa.
Brawo.
I go przejęła.
Po części czuję się, że tego, że miałem w tym jakiś wkład.
Ja mogę powiedzieć, że mi pierwszy raz zabili karabin.
Ten filmik ma być w tempie ekspresowym, kurwa.
Chcę się pochwalić, jebany. To, że się zajebał prezent na Dzień Chłopca.
No.
A mi zabili karabin.
Ja pierdolę.
Ale dostałem od Marka
Bateria ci się skończyła.
To nie moja.
Ładne zakończenie zrobiliśmy, nie?
Teraz sprawdzimy, kto ma babole w nosie. Ciemno. Ciemność, widzę ciemność.
Wyjmij mi picie, bo umrę.
Pomóż! A nie wiesz czasem, czy sprężyna nie była zablokowana? Trzeba ją przestrzelić.
Będzie można ten filmik gdzieś ściągnąć?
Nie. Chyba że na płytę.
A czy jak będzie na YouTubie, to proponuję strona zrzuta.pl i tam na tym można ten link wkleić.
Ja nie będę uploadował we wszystkim miejscach.
Na YouTube'a, nie?
Ja poproszę to
No, z tamtym ten. Sam to ściągniesz normalnie, bo ja tak muzykę kupuję.
Zdobyliśmy VIP-a. Zapomnieliście o jednej ważnej rzeczy. Wyjście z szarą.
No i chciałem tu dokończyć, ale dobrze, wyciągnąłeś z ust mi. Dokładnie, no bo to jest raz.
Jaki skromny.
Są, to może jeszcze szybko ten.
Kopany.
I kurwa czuję zew natury, jak jebałem w kukurydzy, tak dzik kurwa w żołędzie.
Operator nagra to.
Póki wszyscy są.
Na stojaku.
To rozkładaj. Nie, nie, to już nie moja parafia.
To chyba dobrze.
Co my kurwa, kebaby jesteśmy?
Kebabownicy.
Ten co oszukiwał to ten.
Gdzie tak chowałeś, że cię nie widziałem. Widziałeś gdzieś pewnie tu cały czas.
Ale nie chciałem ci już dzisiaj psuć humoru i cię zabijać. Co masz?
Teraz ludzie i sprzęcie chyba nie ma.
Tyle razy cię zabijałem.
Chowałeś się w studni tutaj, siedziałeś.
Nie żyjesz. A ja już na styku takim.
Resztka wysiłku, no.
Ty no Czarnków znowu, no!
To Czarnków, to Czarnków. No to Czarnków. Problem? To Czarnków. Bo zaraz tą sprawę załatwimy.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Pożyczyć ci?
A to później.
Kulkę z gazem?
Dobra, słuchajcie, ja tylko chciałem tak, pierwsza rzecz, serdecznie dzięki, że jakoś to się nam udało posklejać. Dzisiaj miała być tematyczna impreza, ale niestety organizator się rozchorował, dlatego tak na szybko kilka patentów wymyśliliśmy.
Dlatego wszyscy
Druga rzecz, ja bym chciał uczulić na następne jakiekolwiek nasze spotkania, że lepiej jest powiedzieć nawet w dalszej odległości nie żyjesz, niż komuś zęby wybić czy coś takiego.
Przepraszam kolegę, który ode mnie w głowę dostał.
Albo dupę odbić.
Kto dostał ode mnie?
O, w dupę to jeszcze Tak.
Teraz?
To dobrze tak?
Na początku taka duża jabłka była i kolega po skarpie w dół zleciał.
Ja też jak widziałem to ten z szarej kogoś widziałem tylko twarz i krzyknąłem nie żyjesz, mimo to, że odległość była znaczna, nie?
Sorry.
No ale po buzi strzelać to bzdura totalna.
Staram się robić. Poświadczysz.
Nie lubię cię.
I proszę też na przyszłość jedną rzecz jeszcze, wulgaryzmy w stylu kurwa nie mogę wyjść z respa, weź wypierdalaj.
To odpuśćmy sobie takie teksty. Jeżeli ktoś chce, może zamknąć respa tak, że nie wychodzicie z respa. No takie są kurwa reguły gry, tak? Ktoś pomyślał, stanął sobie przy wyjściu, wyjdź drugą stroną, obejdź to.
I też głupio jest zwracać uwagę, jeżeli strzelający słyszy uderzenie o materiał i musi zwrócić uwagę, że ten ktoś dostał. To też jest głupie.
Czasami w ferworze walki, Okej.
No.
Wszyscy będziemy to, każdy na siebie posypie się popiołem i będzie dobrze.
Tak,
Ja jeszcze raz serdecznie wam dziękuję. Na forum proszę tylko i wyłącznie pochwały.
Zdjęcia, filmy.
Jak ktoś ma jakieś złe tematy, no to rzucajcie prosto w twarz, tak najlepiej.
Bardzo fajnie wyszło, uratowałeś, Dzidek, uratowałeś sytuację dzisiaj. Dziękuję.
Dziękować.
Jakby ktoś nie wiedział, on nazywa się Dzidek. Jest kaparem.
Ja wiem,
Partie
ja wiem, którędy on chodzi. Dwa razy wiedziałem.
Za plecami.
Jakie dwa? A tu na dole to kto mi pod ten, pod kamizelkę?
No jak dwa? No to dobra, no tutaj się nie liczy, ale tam.
Aha.
Przy obronie. A tutaj też!
Że on się 15 minut składał do tego strzału.
Zrobię zdjęcie.
Jesteś ulubionym fragiem moim. Trzy razy ten sam.
Dobra, koniec.
To idziemy.
Dzięki bardzo.
Możemy iść strzelance, jak będzie padaka, będzie specjalna nagroda za ustrzelenie padaka.
A można scenariusz ułożyć na polowanie na
Jego padaka.
Ale radość Ja dzisiaj też zrąbany w tym.
Amen.
Pierdalaj mnie.
Jak ładnie wyglądasz, popraw grzywkę.
No popraw tą grzywkę. Będziesz w telewizji.
Nie! To dobrze.
Aha. Nie.
Zasługujecie na zbiorową pochwałę.
Co mówisz?
Zasługujecie na zbiorową pochwałę. W związku z VIP-em.
Nie.
Ja szczególnie.
Ale to ja kurwa biegłem.
Tak, nie no mówię, że wszyscy razem.
Na razie.
Na razie.
Tak ogólnie, tak powiem.
Cześć.
Piona Janusze.
Czekaj, no tak.
Trzeba tak wyskoczyć. Tak.
Będziecie coś robić?
Ej, dobra, szara, chodźcie jeszcze zdjęcie sobie walniemy razem, bo tydzień temu was nie było, a fajną fotkę nam pani fotograf prezentowała.
Byliśmy? Gdzie byliśmy?
Widzisz, jak ci słodzę? No.
Jakbyś coś chciał od niej.
Nie, po prostu jestem kulturalny, nie?
Będziecie coś robić?
Tam później proszę cenzurę jakąś walnąć. Jak ja do fotografa coś mówię, to wycinaj to wszystko.
Aha. No to nie będziesz nic z materiału.
Daj mi czas.
Ale nie ciepłem.
Ale tylko trochę ciągnę.
Dalej!
A, w sumie go skręciłem, nie wygląda.
Ekiem, ekiem! Dzidek! Chodź, ty najmniejszy! Jala, jala!
Kurwa,
Znowu kurwa piła! Znowu piła!
I piła, i piła.
I nie piła.
Generałów się nie popędza.
No. Wy z tymi mininkami. Taka wielka skarpa, kurwa, na siebie
A, cze, bez repliki to do dupy!
No właśnie.
Po mnie? Mam stanąć?
Ogarniesz to całe chadziajstwo?
No kurde, byście musieli się trochę tak razem. Nie mam szerokiego.
Chodź na to! Zepnij go tam, który!
W momencie pstrykania zdjęcia, jakbym spadał, by było zabawnie.
Spędziłaby to! Nie dla tego, który siedzi pod tobą akurat.
Pamiętać, żeby nie było palca na spuście, tak?
No.
Jak frajerzy jacyś.
Zobacz, lans musi być, MK ma i cwanie.
Co mówicie?
Na 3-4 krzyczymy KWN!
Serek spod lady!
Podwójny!
I ekipa Roldoga.
Który profil?
Jak z karabina.
Dalej!
No chwila, daj se luz.
Zmiana na portret.
Nowy aparat.
Do legitymacji.
A może byś zdjęła tą denko z przodu?
Po co, tak lepiej.
A kto jej zrobi zdjęcie?
Ej, sweet na encie.
Tu się wpasuje. Operator kamery zrobi zdjęcie.
Operator, chodź też.
Teraz poszczególne wycinki teraz.
Ściągnij te majtki z głowy.
Weź ktoś ją zmieni.
Ściągnij te majtki.
Kto ten? West, ty robiłeś zdjęcia ostatnio, nie? Weści.
Celowane
To jak możesz, to zmień dalej najwyżej. Ty portretowe robisz? Nie, dowód teraz nowy odebrałem.
Ma tak długi obiektyw, że to może
Co?
To jest dawno.
Było zbliżenie
Przy tej ilości gorzoły i fajek, które pochłaniam? Mała cysterna i wagon ślubów.
Palikot musicie kochać, nie? Własny polmos ma.
On go sponsoruje.
Jak chcesz jakąś większą armatę, to tam stoi.
Tutaj.
Góra w dół jeden.
Chodź, Lona.
Koło dziwka. Oznaczymy.
Okej.
Ja takimi rzeczami nie.
To jak w McDonaldzie, kurwa.
Jak tak z przodu usiadasz, to mogliśmy cię
Minę fajną. West się uśmiecha do zdjęcia.
Strony aparatu, tak?
Co, ty, że już?
Dalia, sorry, ale aparat się popsuł.
Jedziemy.
Pamiętajcie, żeby śmieci zabrać!
Tak, tak, właśnie Dzidek, bardzo słusznie.
Śmieci pamiętajcie, żeby zabrać.
Zdjęcia, to jestem do dyspozycji. Zdjęcia.
Zależy jakie A z tobą?
Zdjęcia.
Nie masz lampy, ja chciałem w środku sobie zrobić topless.
Dzidek, chodź sobie zdjęcie Chodź sobie zdjęcie z Dalią.
W bunkrze!
No to lights są.
Rozwodowe.
Razem. Nie, rozwodowy, żadnej rozwodowej.
Ej. A może kapar sobie zrobi?
Ale kapar nie ma pełnego umundurowania.
Może dalej trochę.
To są, mają.
Tak.
Co jest retardy?
No.
A idziemy do zdjęcia grupowego?
Powiedział, że nie.
Dobre,
Z rybakami nie robi zdjęć.
Kto?
Paweł.
To zrobimy bez Pawła.
Stary, ja nie jestem przecież.
Czy wy już?
A my też chcemy. Prosimy.
Jest git.
Grzecznie.
Ja wam konto podam.
Jeszcze biurę do zdjęcia.
Menadżer.
Mam.
Tak, poprosimy.
Tak, poprosimy.